A jak, na czym polega wymiana menadżera w sumie?
A, bo cię wtedy bo wymiana menadżera polega na takiej zasadzie, że możecie anonimowo zagłosować w skrzyneczce, że menadżer wam się nie podoba i go, jeśli większa liczba pracowników zagłosuje za wymianą menadżera, to go zwalniają.
Bez sensu. <laughs> Co to za opcja bez sensu? Co to za opcja? No i zaczynamy. O, idealnie się złożyło. Tak się składa, że jest jeden słuszny szef. Dobra, do roboty, powiedziałem!
Ja bym chciał donieść na mojego kolegę. Chciałbym donieść na kolegę.
Już donieść? Który to? Który to?
Jakbym mógł może na osobności, szefie, bo tutaj...
Dobrze, do mojego biura, reszta do pracy, nasza firma musi pracować za mną, do biura w takim razie, proszę za mną. Jedyny słuszny szef, dobra, wchodzimy do mojego biura. Dobrze, proszę sobie usiąść, czym jest problem?
Możemy zamknąć może drzwi?
Tak, proszę usiąść, czym jest problem, proszę opowiedzieć.
Jak najbardziej. Szanowny szefie, chciałbym od razu, z racji, że mamy oczywiście nowy dział i tutaj jest nowy dział managementu, chciałbym poskarżyć się na użytkownika tutaj specjalistę Lawek. Powiedział, że jedyne co będzie robił w biurze, to srał, to pilne.
O, no i to wymaga od razu spotkania, ja tak uważam. Nie, trzeba to przegadać na komu wszyscy muszą się dowiedzieć o tym precedensie.
Ja chcę zmianę biurka.
Witam szefa, witam.
Witam, witam.
Szefa współpracownik, czy Blaszka jest kim?
Proszę usiąść, wszyscy siadamy. Dobrze, to tak, czy wszyscy już są na spotkaniu? To tak, witam wszystkich na pierwszym spotkaniu firmy. Już ledwo zaczęliśmy pracować. Halo, Trolik, siadaj! Siadaj, bo zaraz...
Bij konfidenta!
Trolik, siadaj, bo zaraz wylecisz z tej firmy.
Ała, szefie, widzą, co się dzieje?
Widzę właśnie. Trolik, ostatnie ostrzeżenie, następnym razem jak komuś... Następnym razem wylecisz z tej firmy, jak będziesz się tak zachowywać. Generalnie doszło do mnie słuchy, parę rzeczy tutaj do mnie doszło. Pierwszą rzecz... Co? Cisza! Ja tu coś mówię, jasne? Pierwszą rzeczą, jaką chciałbym poruszyć, to jest taka sprawa, że tutaj dostałem informację od jednego z pracowników, powiedzmy, że anonimowo, że Lawek podobno chcesz nie pracować i zamierzasz bardzo dużo i podobno spędzasz za dużo czasu w toalecie. Proszę się tutaj wstać, proszę tu wstać teraz. Proszę się z tego wytłumaczyć.
Szefie, sytuacja jest taka. W tej robocie jest prowadzony mobbing przeciwpracowniczy i prowadzi go wiesz kto? I wszyscy to wiedzą, wszyscy nie słyszą. Kamil ewron, ładacznik i konfident.
Szef to jest per pan, podobno
No to ja do szefa, witam serdecznie, ścisnę dłoń może.
Tak, dobrze, proszę, witam, witam. Co tam się z tyłu siedzesz? Ej, kto tam wychodzi? Oj, no nieźle, minusik dostaje.
Chciałbym zaznaczyć, że moje problemy gastronomiczne wynikają z choroby nazwanej się hemosisis. No i to jest choroba, która przewlekła, a on się, że tak powiem... Nie będę... Nie.
Do karnego konta bym proponował szefie.
Dobrze, powiem tak.
To jest mój brat, to jest trolik mój brat.
Może nie wyglądamy tak samo, trochę to nie wygląda tak.
Dobra. No tak, to twój brat bliźniak.
W ogóle.
<laughs> Brat bliźniak, dobra. No, czyli mówi pan Lawek, że cierpi pan na chorobę. Dobrze, w takim razie zrobimy tak, że na razie będę trochę przymykał oko, ale sytuacja ma zostać rozwiązana. Nie obchodzi mnie, czy będzie pan chodził w pampersach, czy będzie pan srać pod siebie. Nie może pan tyle czasu spędzać w toalecie, ponieważ ludzie się skarżą, toaleta jest zapchana. Proszę coś z tym zrobić. Czy to jest jasne?
To ten łysy
Proszę się nie wyzywać. Tak, to
Dobra, Troy, jakim cudem chodzisz na nogach?
Dobra, to tak, jeśli chodzi o dzisiejsze... A co do tutaj petycji pana Blaszki?
Ja bym chciał zmienić swoje stanowisko pracy, bo niestety mam koło Ewrona, Kamila i chciałbym je zmienić.
Niestety, ale niestety nasza firma nie przewiduje takich rzeczy, więc jeśli panu nie będzie się podobać, to może pan tutaj zrezygnować z pracy z naszej korporacji. Zrozumiano? Dobra! Zamykam spotkanie na dzisiaj. Proszę się rozejść, wracamy do pracy.
Do roboty.
Zaspamować skrzynkę odbiorczą w tym momencie, nie?
Proszę, co tu się dzieje? Idziemy do pracy, do pracy! Angela, co to jest? Już do pracy, widziałem, że cię nie było podczas spotkania. Czemu Angela opuściłeś spotkanie?
Siusiu.
No to wiesz, że to się niestety to trzeba wytrzymać. Spotkania są bardzo ważne.
Dobrze,
Dostajesz ostrzeżenie, zrozumiano?
Dobrze.
A ja jestem bezwzględny. Trzy ostrzeżenia i wylatujesz.
Dobrze, szefie, dobrze.
Co się dzieje, panie Troy? Co się dzieje?
Za Kamilem Hebronem jakieś maile wysyłał.
Maile wysyłał. Co tam? Panie Diablesie?
O, aparacik, co to?
Jak coś pana nie słychać, panie Diablesie, ale to taki szczegół. Ale po migach domyśliłem się chyba, że chodzi o podpis. Podpisałem! Jest podpisane. Nie? Nie chodzi o podpis?
Może stempel.
Jak coś, boli mnie gardło, mam potężną anginę, nie mogę mówić. Dlatego proszę o nieobrażanie mnie do momentu napisana w kajeciku. Okej. Interesujące, gardło pana boli. Proszę, proszę natychmiast stąd wyjść, przemyślę tą sprawę. No.
Ja wam szefie sraczkę, żeby nie było. Jakbym do toalety szedł na zebranie, to nie moja wina.
Dobrze, to... A, to zrozumiałe.
Chciałem się szefie zgłosić jako na awans, jako personalny podpacz.
O, no i to mi się podoba. Kolor włosów zobowiązuje, dobrze. Proszę pana, pierwsze zadanie, ale co z tym Ewronem? Jeszcze raz, czy czuję, że pan Ewron się to zrobimy tak. Dostajesz specjalną misję. Będziesz go śledzić. Obserwuj go, zrozumiano? Jeśli dowiesz się czegoś, podejrzanego, przychodzisz tutaj do mnie migiem. Dobra, proszę opuścić biuro.
Jest, szefie.
Ach, życie w korporacji.
Ja jeszcze nie wiem, kto to... A nie, Bladii jest szefem.
Ja jestem szefem! Czy ktoś, jak ktoś to wątpi?
Dobrze.
No. Ach. Dobra, wezmę sobie kawkę, trzeba sobie machnę. Niech będzie, napełnij kubek, trzeba się napić.
No. Myk. Kawka machnięta. Nowy mail. Od Abiego otrzymałem. Trzeba zobaczyć, co tam ciekawego mi napisał.
Szefie.
Tak?
Bo Norf się chwalił, że jakiegoś maila do szefa wysłał. I że beka.
Szefie, tam jakieś na korytarzu.
Bo Norf siedział przy moim stanowisku.
Będą się zaraz bić.
Ciekawe, już zaraz spojrzę.
I Norf się też chwalił, że jakiegoś maila do szefa wysłał.
karnacji w okularach mówił, że podpali śmietnik zaraz. Jak się
Jeszcze raz, jeszcze raz, proszę powtórzyć.
W ciemnej karnacji, w ciemnych okularach powiedział, że zaraz podpali śmietnik, jak się
Bardzo agresywnie się zachowuje, bardzo dobrze, proszę pilnować. Użyj komputera, zobaczmy.
Szefie, przyłapałem lawka, że pisze do szefa takie...
Szefie,
Tak, widzę to właśnie.
Ale szefa zaraz mu
No, że szefa, ja mu dam szefa, zwołujemy spotkanie, rozjuszyłem się. Nie będę tolerować takiego zachowania. <laughs> To tak, witam wszystkich na spotkaniu. To tak, generalnie doszedł do mnie jeden bardzo nieprzyjemny mail i bardzo, bardzo mi się nie spodobał. Lawek, czy możesz tu wejść przed wszystkich? Na przedszereg?
Aha.
Lawek.
No.
Ciekawe, co znowu on,
To tak, generalnie ostolerowałem twoją sraczkę. Naprawdę byłem dla ciebie miły, ale pisanie takich maili do szefa, Lawek, co masz na swoją obronę?
Szefie, ja rozumiem, że jest spotkanie. Moglibyśmy wyjść na słówko na pół minutki tutaj z pomieszczenia?
Nie, nie będziemy nigdzie wychodzić.
To jest mega ważne, szefie, Ja mam...
Nie, no. Nie, nie będziemy nigdzie wychodzić.
Tak, mógłbym wywołać kilka osób tutaj przed szereg jeszcze, żeby przyszli?
Ja wszystko widziałem, wszystko widziałem.
Prosiłbym, aby przyszedł Trolik, Znix, Troy i Kamster.
O, proszę!
Znix mi grozi, że jestem na celowniku.
Teraz tak, szefie,
Grupę konfidentów,
mój drogi.
Tutaj
przypadkiem,
my jako pracownicy miesiąca chcemy się tutaj, że tak powiem, rozprzęglić.
tak,
Ja rozumiem, że konfidenctwo w konfidenctwem w tej firmie.
Dobra, To tak, dobra, to zrobimy tak. W moim biurze za chwilę, póki co zamykam spotkanie, zaraz prawie przegadamy.
Dziękuję, szefie, pozdrawiam.
Dobra, halo! To co się dzieje? Proszę mów, proszę tutaj.
Chodź, Znix, chodź.
Dobra.
Chodź, nie bój się, nie bój się.
Troy.
Dobra, proszę mówić, proszę mówić.
Podjechać nie może, podjazdu nie ma.
Zamknę drzwi może, zamknę drzwi może.
Same się zamykają, proszę mówić, nie mam czasu. Dawajcie.
Szefie, słuchaj szefie, bo to jest afera nas jak saponiczna. Tutaj generalnie robi się, że tak powiem, związek zawodowy w tej firmie.
Taka.
Pomiędzy tak zwana koalicja pomiędzy trzema osobami. Jest to niejaki pan Zwierzak, pan ewron oraz pan Diables. One, trójka osób, próbują w tej firmie nas wszystkich skłócić, aby wygryźć pracowników i mieć jak najmniejsze tutaj pole konkurencji.
Ja bym chciał dodać, że widziałem zwierzaka na stanowisku pracy Lawka.
Oni chcą prawdopodobnie awans dostać. Tak,
Ciekawe.
Że oni menadżera.
Na mojego maila. Warto, na mojego maila doszedł mail od pana ewron o nazwie I tak ci to zwolnią, albo czy to jest twój koniec tej pracy, coś takiego.
Szefie, Przepraszam, że przeszkadzam, ale
Przepraszam, jest spotkanie. Jest spotkanie.
Momencik, Wysyła maila
momencik, bo tu pilne rzeczy są.
No wysłał maila.
prawdopodobnie do szefa, ale Wysyła maila z mojego
To Norf może
No to będę musiał zaraz zobaczę. Weź Troj, zobacz, co tam zostało napisane. Jestem bardzo ciekaw. Luknij, co tam zostało, jaki mail został. Czyli bardzo interesujące. Mówicie, że dochodzi tutaj do jakiegoś konspiry.
Tak, mojego komputera też
Dostałem maile z pogróżkami normalnie od Ewrona. Także tutaj pan Ewron ewidentnie
Lawek napisał, nie wiesz, że dałeś się nabrać na spotkanie tę robotę i tak pracuje na lewo.
Lawek, czy to prawda, że to napisałeś?
Widzisz, szefie? A widzisz, szefie? Ja siedzę w biurze cały czas. Siedzę w biurze.
No właśnie zastanawiam się, Lawek, jak ty to napisałeś? Kiedy to napisałeś?
Nawet nie mam telefonu. Mogę na mnie przeszukać.
Co się dzieje, Angelka?
Ewron grzebie mi w komputerze, łamiąc zasady poufności naszej firmy.
Dobra, nie mam wyboru. Będzie trzeba zrobić.
Szefie,
Zwierzak, proszę tutaj wyjść, bo teraz mamy tutaj pogadankę. To tak, w takim razie nie widzę innego wyjścia. Będziemy musieli to rozwiązać standardową procedurą, czyli spotkaniem w magazynie i taktycznym f***olem. Tak będziemy musieli rozwiązać ten konflikt, tak mi się wydaje. To jest jedyne słuszne rozwiązanie. Ale Czyli...
myślę, szefie, że to do... Szefie, on podsłuchiwał.
Tak, słyszałem. Dobra, spotkanie zwołam. To jest zbyt ważne.
Komedia, nie?
No.
Zacznie się spotkanie, chciałbym poruszyć jedną kwestię.
Za chwilę.
A, dobra.
Za chwilę. Dobra, to tak, pierwszą rzeczą, zaraz dowrócimy do tej rzeczy, o której pan AB mówi. To tak, pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, to mamy tutaj mały konflikt pomiędzy dwoma grupami. Pierwszą grupą jest tutaj na czele Lawek ze swoimi kolegami. Lawek, z kim tu jesteś? Którzy to są twoi koledzy?
No, tutaj można powiedzieć prawie cały oddział pracowniczy.
Tak, a pomiędzy tutaj panem, w każdym razie... Cisza, cisza, cisza. W każdym razie pomiędzy panem Lawkiem a panem Ewronem to jest ewidentny konflikt.
Ja przerwę na chwilę, muszę iść do kibelka, naprawdę.
No. Dobra, proszę iść, panie, proszę iść. Tak więc myślę, że nie będziemy musieli, to rozwiązać w cywilizowany sposób, czyli spotkaniem w magazynie. Pan Lawek i pan Ewron, proszę tutaj wyjść przed szereg.
Oczywiście, szefie, lordzie, królu.
Tak, tak. Dobra, potrzebuję jednego strażnika, który ich odprowadzi do magazynu. Co znowu, Diables? Co ty tam znowu napisałeś?
Ja
Lawek i przydupasy, szefie. A, Lawek i przydupasy. No tak, dokładnie.
No,
To tak, kto chce tutaj pana Ewrona i pana Lawka odprowadzić? Możesz zabrać, ale pewnie nie wiesz gdzie. Dobra, to tak.
No nie wiem.
Pan Ewron, pan Lawek.
Szefie, bo sobie konia na spotkaniu.
AB. To... Norf! Co ty tam robisz? Uspokój się!
Dostajesz ostrzeżenie, Nor.
Rodzinne już u nich.
Znix, uspokój się. Dobra, kolejną sprawą, zaraz wrócimy.
Szefie, co to ma być, że on bierze sobie jakieś tej gaśnicy na robotę?
Proszę odłożyć gaśnicę. To jest niebezpieczne urządzenie.
Bez sprzętu, No co ty, człowieku?
Bez sprzętu. To tak, proszę się uspokoić. To tak, kolejna sprawa. Ejbi, co chciałeś powiedzieć? Miałeś coś do powiedzenia.
Chciałem się zapytać, jakie hasło jest menadżera, bo mi zwirusowali komputer i nie mogę pracować.
Dupa raz, dwa, trzy spróbuj. Może zadziała.
A, dobra. Dzięki.
Albo a jak nie zadziała, to spróbuj kutas. To też często wchodzi.
Dobra, dziękuję, szefie.
Chcę zgłosić oficjalny donos.
Proszę mówić.
Mister Blaszka, mam obecny z wąsem, poluzował szafki i wszystkie się w kuchni z***ły i straciliśmy za...
Ja w kuchni nie byłem, Tego faksy pisać, ale farmazonia.
Blaszka.
Musimy to wyjaśnić w tym magazynie, który
Tak, zaraz to wyjaśnicie. Dobra.
Kurde, mitoman.
To tak, dobra, cisza, zamykam spotkanie, pan tutaj Lawek i pan ewron idzie za mną. Teraz możemy porozmawiać na spokojnie, nikt nas nie będzie podsłuchiwał.
Chciałbym, szefie, powiedzieć jedną rzecz bardzo ważną, bardzo ważną, niecierpiącą zwłoki.
Proszę mówić. Proszę mówić.
W naszej firmie jest jedna osoba, która przekupuje ludzi, żeby wprowadzić chaos w firmie.
Kto to jest? Mów.
Tą osobą jest pracownik North.
To prawda.
Okazało się, że North proponował mi przekupstwo w postaci paczek papierosów i różnych papierów wartościowych, żebym nagadywał na Lawka, a Lawek okazuje się, że otrzymywał te same propozycje w moim kierunku.
Czyli generalnie taki zamęcicior.
Tak. My nie mamy nic do siebie, in fact jesteśmy parą.
To prawda. Jesteśmy,
oczywiście, ja takie rzeczy, tak, no dobra.
Szefie, bo to jest naprawdę mega ważne. North proponował mi ryzy papieru, które wykradał innym. Wykradał innym.
To jest oczywiste, że tak było.
Dobra, wydaje mi się i dodatkowo masturbował się podczas spotkania. Wydaje mi się...
I wycierał się papierem!
Tak, wydaje mi się...
Ja się zastanawiam, dlaczego drukarka się zacina, ona się lepi.
No właśnie.
To prawda.
Dobrze, wystarczy, wydaje mi się, że dostałem wystarczająco dużo dowodów. Robimy dzisiaj, Nor w takim razie będzie musiał opuścić nasze biuro. Widzimy się na spotkaniu za chwilę.
Nie, tylko chwila, stop, stop, stop.
Tak?
Szefie, ustalmy to, że my się faktycznie biliśmy.
Tak.
Kamień, papier, kto wygrał w opinii publicznej, dobra?
Dobra.
I wtedy wrócimy na górę i będziemy mówić, dobra, mówimy słownie.
Dobra, 3, 4, Dobra.
3, 2, 1, kamień.
Jeszcze raz.
3, 4, papier.
Dzień dobry.
3, 4.
Poczekaj. Ej, co to za ma być? Proszę, dobra, tutaj, proszę wejść tu. Proszę wejść tu. Ej, co to za...
Ej, co jest? Ała, szef to nas bije.
Co za... Ej, halo!
Nor bije szefa.
Dobra, co się dzieje na górze, panie Zwierzak?
Wirusują serwery, wirusują komputery.
Widział pan, kto wirusuje serwery?
No niestety nie. Żenia są na 35.
Dobra, masakra. Dobra, zaraz będę musiał zacząć zwalniać ludzi, jak tak dalej pójdzie.
Tak, szefie, spadają nam statystyki.
Ja to zauważyłem, że spadają.
Spadają. Spadają wolniej jak lawek.
Dobra, gdzie te wirusy?
Szefie.
Szefie,
Bo my z Hadesiakiem mamy
Czemu to nie działa?
Szefa szukam.
Ja też mam wirusa.
Ja też mam wirusa.
No i super, nie działa.
Kupa 1, 2, 3 nie działają.
Sprawunie.
No super, myszka też nie działa. Czemu?
Szefie.
Ej, bo tu myszki! Bo tu myszki nie ma. Zamontujcie myszkę najpierw.
Dobra, szefie.
Wszystkie kompy.
Szefie, bo ja też nie mam.
No nikt nie ma komputera, szefie.
Te wirusy są
No już ogarniam te komputery. No, co pan mówi?
O, dziękuję, szefie.
Działa kutas.
Potrzebuję...
Tak?
Nie szefie, bo ja tu donosik chciałbym zrobić.
To u mnie w tym, u mnie w biurze, u mnie w tym, w biurze.
Szefie,
Co się dzieje? Co to masz? O, gdzie to, skąd to znalazłeś?
Komputer Kamstara.
Był tam?
Szefie, odnośnie osoby North, on cały czas pali i u szefa na komputerze.
No i teraz przemiarka się przebrała.
Kamstar jest drugi, Kamstar jest drugi.
Proszę usiąść. To tak, generalnie sprawa wygląda następująco. Pierwsze, o czym chcę tutaj porozmawiać, to o konflikcie Lawka i Ewrona, który został zakończony pomyślnie. Panie Lawek, panie Ewron, proszę wyjść na środek i powiedzieć, jak konflikt został rozwiązany.
Szanowni Państwo, już wam tłumaczę, moi przyjaciele, jak został konflikt rozwiązany. Był remis, ale prawda jest taka, że na kartach sędziowskich ja dostałem w Lawek, przepraszam cię za to, że coś na twój temat powiedziałem.
Nie ma problemu, wiesz.
Tak właśnie, cisza, za chwilę. Tak właśnie rozwiązuje się konflikty w naszej firmie.
Ja
Dobrze, proszę usiąść, bo mam teraz kolejny temat do omówienia.
Oczywiście,
Doszły do mnie słuchy jednak o pewnym takim tutaj jegomościu, tutaj, który po prostu raz, że siedział na moim komputerze, pisał jakieś maile, dodatkowo namawiał innych pracowników i przekupywał ich, żeby tutaj jakby nagabywali się na siebie i masturbował się na poprzednim spotkaniu i mam tu na myśli Norfa. Norf? No. A teraz serwery nie działają.
Wypier...
O nie!
O nie! No niestety, miarka się przebrała. Dobrze, trudno. Proszę teraz, ktoś coś do mnie miał, to teraz jest chwila.
Może... Anonimowy donos, mi się wydaje, że być bardzo cicho, ale w międzyczasie, kiedy wszyscy są zajęci, on wchodzi na komputery innych i co chwilę grzebie. Widziałem, przyłapałem go, jak Diables, jak palił przy stanowisku pracy swojej.
Kto? Dobra, Blaszka, dostaniesz specjalne zlecenie, śledź go. Jak będziesz miał coś, to donoś mi jak najszybciej.
Szefie, nie zawiodę szefa.
Dzień dobry, o co chodzi?
Szefie, potrzebuję odwirusowania komputera.
Dobrze, a myszkę masz przy kompie? Bo jak nie masz myszki, to nie będzie odwirusowany.
Patrzę, sprawdzę.
Dziękuję bardzo.
No co to jest za...
W kolejnym spotkaniu się widzimy w kiblu.
Aha. Co to jest?
Co? Jakieś spotkanie w kiblu? Kto się chciał spotkać w kiblu? Coś słyszałem?
Ja, bo szefie, wiesz, jestem gejem, nie?
No wiem.
No, moglibyśmy tam z kolegą pogadać?
No dobra, ale szybko.
Dziękuję za tolerancję, dziękuję. Szefie, Potrzebny.
Co się dzieje? Gdzie?
Bo mam wirusa.
Znowu?
Tutaj, tu. Trzeba je wymienić chyba.
O kurde, czy ktoś tu grał wężyka?
O
ciekawe.
Co tu jest?
O, No nie wiem, czy się z tego już wytłumaczysz, Lawek.
Ciekawe.
Kutasy rysowane w pańcie.
Szefie,
Gra wężyka. No nieźle, Lawek.
Szefie, ja dopiero co dokumenty niszczyłem Na kamerach to można zobaczyć, no właśnie.
Nawet tu nie było. Dokładnie.
No nie.
U mnie to samo było, szefie.
Szefie, witam.
Witam, panie Ewronie, proszę zobaczyć, co tu się dzieje.
Dostałem.
No, No jak kutasy i granej wężyka na komputerze.
Co się dzieje?
Nie podoba mi się to.
Ale to, no to tak, to wiadomo.
Dobra, muszę ten zwołać spotkanie, muszę kogoś wyrzucić, bo jest ten, wiem. Ale ciężko produktywność zabrać, bo strasznie wiecie, ten. Nie, no nie będę biegł randomowo, nie będę wywalać biego. Kamstara chyba wywalę. Witam na kolejnym spotkaniu. Jak widzicie, produktywność spada. Świadczy to tylko i wyłącznie o tym, że się o***alacie. Ale poza tym doszłem ciekawą, dostałem tutaj informację. Otóż zobaczcie, co znalazłem. Pendrive z wirusem. I zgadnijcie, przy jakim biurku był ten pendrive z wirusem. Przy biurku Kamstara. Kamstar?
A właśnie mi ktoś
Mój, ale widać po nim, zobaczcie, zobaczcie tę koszulę.
Nie, ja się szefie wytłumaczę, bo ja miałem wirusa na komputerze, nie mogłem pracować i chyba ktoś zapomniał po prostu go zabrać, jak wgrywał tego wirusa.
Tak.
Dziwnym trafem byłeś przy moim komputerze, który miał wirusa,
Dziwnym trafem nagle wirus. Co się dzieje, panie Zwierzak?
Dostałem taką wiadomość od Znixa.
Oho.
Znix?
Co?
Znix, co to za wyzywanie innych pracowników?
Też po nim widać.
Nie, przepraszam bardzo, nie było mnie, to na pewno nie ja.
Ja chciałabym
Zwierzak nigdy by tak do siebie nie
Proszę mówić.
Dostaję od
Z mojego maila zostają regularnie wysłane wiadomości, jakobym była w ciąży.
być,
Chciałabym powiedzieć szefie, że nie idę.
Dobra, spokój, po kolei, siadać wszyscy, co to za hałas? Halo! Halo! Co to za agresja, Znix, bo zaraz wylecisz z tą agresją. Właśnie, podajcie sobie ręce.
Ja podaję rękę.
No.
Ja podaję rękę tutaj,
Znix.
Ja już nie wytrzymam.
Ja podaję rękę.
Trolik, ty też spokój.
Co?
No, podajcie sobie ręce. Podajcie sobie ręce, powiedziałem.
W życiu.
No.
Ej, co ty mówisz?
Dobra, Znix, na początku, Znix, ty się wytłumacz, o co chodzi z tym wyzywaniem innych pracowników? He?
Szefie, jak najbardziej, ja nie zrobiłem takich ruchów, to musiał ktoś tutaj z mojego maila wysłać jak najbardziej taką wiadomość. Jest to bardzo, bardzo nieładne. Ja bym nigdy tak nie postąpił, naprawdę.
Znix, to już chyba drugie ostrzeżenie. Diables też do mnie doniósł, że podobno go wyzywasz. Panie Diablesi, czy to prawda?
No to mówię, to nie byłem ja, jak najbardziej.
No, Diables też mówi, że ty wyzywałeś Znix tutaj Diablesa. Już dwie osoby pana oskarżają. Dobrze, proszę pana, zrobimy tak, panie Znix. Dostaje pan ostatnie ostrzeżenie, ale ze względu na małą produktywność... Cisza! Cisza, bo zaraz kogoś ale jak będzie się tak odzywał, nieproszony. Jasne? Na spotkaniu ma być cisza. No, to tak. I produktywność nam spada. Cisza, powiedziałem, który to się odezwał? Kto się odzywa, dala teraz.
AB mówi.
Przepraszam, przepraszam.
No i się wymiarka przebrała.
Przepraszam, przepraszam! Szefie, proszę, daj mi szansę.
Szefie, dobrze, dobrze, doniosłem i od...
Dobra.
Intuicja szefa jest wspaniała.
No. Żeby, jasne? Jak ma być porządek na spotkaniu. No, proszę, pracujemy, bo produktywność jest k***a. Zaraz zrobię kolejne spotkanie, bo jeszcze ktoś musi tu wylecieć, coś obstawiam. Panie Znix, ostatnia szansa. Jak zobaczę coś podejrzanego, leci pan na mordę.
Na boku, na boku.
No dobrze, proszę, na boku.
To jest niemożliwe, że ja bym takie wiadomości wysłał do zwierzaka. Nie, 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 jak najbardziej. Przy moim komputerze, jak najbardziej przed zwolnieniem pałętał się Norf, więc warto zaznaczyć, że on mógł
Norf już nie żyje, Norf już nie ma Norfa.
Tak. On mógł wysłać taką wiadomość do
Co? Za chwilę, za chwilę rozmawiam! Znix, wypadł. Serwery legły.
Mam podejrzenie.
Proszę mówić.
O, a nie mogę.
Ni tu się nie pali, Troj. Idziesz, Troj, do kuchni z tym papieroskiem. Nie w serwerowni.
Chcę do pracy.
A zgaście ten pożar!
Widziałem, widziałem!
Kto to zrobił?
Szefie, mam podejrzenie, że Z firmy konkurencyjnej.
Kto to zrobił? Dwa. Pali się! Co ty teraz, Angela? Pali się, a ty do mnie gadasz o jakichś pierdołach!
Jasne.
Pali się! A nie, nie zdążę. Nie zdążę.
Mam to, szefie, mam!
Kto, kurwa, widziałeś, kto to zrobił? Widziałeś, kto to zrobił? Widziałeś, kto to zrobił? Kto to podpalił, widziałeś?
Dobry, dzień dobry.
Właśnie nie jestem pewien.
Ja pierdzielę, nie jest dobrze.
Momencie, już jest koniec.
Wiem, że to nie Kamstar.
No.
Ach, chcieli... Znik z Gamster, tak, oni byli strasznie podejrzani. No miałem plan, żeby ich już wyrzucić, ale nie zdążyłem. Za szybko leci, kurczę, w tą stronę, no.
Strasznie szybko.
No.
Ale nie, wiesz, Bladii...
My na samym początku gry,
No.
nie robiliśmy tasków, tylko się zapoznawaliśmy.
No właśnie o to chodzi, to nie jest kwestia tego, że za ten, tylko że oni nie robili, no.